Witam Was straszliwie w mrocznych klimatach. Dzisiaj na dobranoc opowiem Wam przerażającą bajkę. Jej tytuł to Creepy Tale. Jest przerażająca i bardzo trudna. Ha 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 ha! Jak widzicie, ten odcinek jest nagrywany dość nietypowo. Od kilku dni mam spore bóle w plecach. Nie mogę siedzieć, a odcinek nagrywany jest z łóżka. Zależy mi na tym, aby wypuścić odcinek. Nie chcę zostawić Was z niczym. Pora Was wprowadzić w historię. Później zapraszam na krótką rozgrywkę wraz z reakcjami. Jeżeli Wam się spodobał ten fragment, to napiszcie w komentarzu, że chcecie więcej. Świat, w którym rozgrywa się akcja Creepy Tale, jest niesamowity, czarujący i można go łatwo pomylić z umysłem Tima Burtona. Złowieszcza fabuła tytułu prowadzi gracza przez wiele niebezpiecznych rozdziałów w pogoni za drogim przyjacielem, a każdy rozdział stawia przed graczem jeszcze większą łamigłówkę niż poprzednia. Jedynym wprowadzeniem do historii jest krótka scenka, w czasie której dwóch chłopców zbiera grzyby w dziwnym lesie. Jeden z nich zostaje porwany przez upiorne stworzenia, a naszym zadaniem jest uratowanie go. Aby to zrobić, gracz musi pokonać szereg łamigłówek, napotykając po drodze różne stworzenia, które są równie fantastyczne jak przerażające. Las to tajemnicza, ręcznie rysowana kraina czarów, pełna oryginalnych baśniowych stworzeń. Niektóre z tych potworów są złe i nie będą się zastanawiać dwa razy nad odebraniem wam życia, podczas gdy inne są potulne i chowają się, gdy się do nich zbliżycie. Podczas gdy fabuła, otoczenia i stworzenia są najlepszymi częściami Creepy Tale, większość gry polega na rozwiązywaniu zagadek. Zagadki w tej grze mogą być frustrujące z powodu braku wizualnych wskazówek lub poczucia kierunku. Jedną z największych wad Creepy Tale jest to, że wymaga od gracza podnoszenia przedmiotów bez wyraźnego wskazywania, które przedmioty można podnieść. Inne gry sprawiają, że dostępne obiekty mają jaśniejszy odcień niż ich otoczenie, dają im efekt wizualny lub zmuszają je do ruchu, aby pokazać, że te przedmioty można zebrać. Układ poziomów również może utrudniać ukończenie zadania. Niektóre przejścia są zbyt blisko obiektów, z którymi gracz musi wejść w interakcję, a wchodzenie i wychodzenie z nich resetuje postęp gracza w łamigłówce. To tak w skrócie, resztę dowiecie się sami. Styl graficzny opowieści Creepy Tale sprawia, że gra wygląda jak klasyczne baśnie braci Grimm. Ogólnie gra bardzo mi się podoba. Gdyby nie nieczytelność niektórych zagadek, dałbym 5 na 5. Creepy Tale wymaga cierpliwości, aby wędrować przez las zagadek, ale jest to krótkie i słodkie doświadczenie warte $5. Teraz zapraszam Was do gry razem ze mną.
Jak chcecie więcej, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli wytrwaliście do końca i podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie komentarz IT Edu News. Piszcie proszę w komentarzach, jakie tematy związane z tym kanałem Was interesują. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i na moje pozostałe social media. Oho, oto nasze menu. Co my tu mamy? No ustawień nie ma za dużo, no ale to nie o to chodzi w tej grze. Zobaczymy, czy mamy inne języki. Poziom pierwszy, piękny motyl. Bardzo fajna grafika. Ciekawie jest to rysowane. No dobrze, idzie jakaś postać. Zbiera grzyby. Mam nadzieję, że to nie są muchomory sromotnikowe. No dobra. Czyli ja gram tą postacią. A, nazbieram sobie grzybów. Witamy w symulatorze zbierania grzybów. Symulator grzybiarza. A to co to jest? Chyba ten motyl. Słuchajcie, nigdy nie podążajcie w lesie za dziwnymi motylami. Szczególnie w ten sposób się ciesząc. No, mogę skakać nawet. Ciekawie to jest narysowane. W niektórych miejscach uproszczone, ale nie o to chodzi. No i tak, nie wchodźcie do dziwnych domów. No chyba że macie aparat i chcecie zrobić ciekawe zdjęcie. Oho. A nie mówiłem? No nie. No tyle się nazbierałem, a on zgubił grzyby. Zajrzę jeszcze raz. Śpi. Ten dziwny motyl. Zapukam do niego. Oho. Czy słucha? Motyl wraca. Strasznie creepy to miejsce jest. Tyle łańcuchów z sufitu. Pomęczę go jeszcze trochę. Pewnie słyszycie muzykę, ale muzyka jest nastrojowa, bardzo fajnie zrobiona. Tu nie mogę wejść. O. Dobra, rozejrzę się, może coś znajdę. O, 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 o.
Wezmę jeszcze jednego grzyba. Śpi nadal. Dobra, ja zapukam do niego. Zobaczymy, co będzie. Aha. Skusił się na grzyba? Pff. Dobra. Co my tu mamy? Muszę się chyba schować. Tak, muszę się... Nie, już się nie schowam. Nie! Nie! Dobra, spróbuję jeszcze raz. Widzę, że tu są autosave'y. Schowam się tutaj. O! A, trzeba jeszcze zamknąć. Nie! No, jestem mistrzem w tym, ewidentnie. No, dobra, nie wskakujemy tam, tylko się chowamy. Widać moje oczy. Dobra, ten se drzemkę robi. Zobaczymy, co możemy tutaj zebrać. Dziwne, że te motyle nie wyczuwają nas. Dobra, mamy to. Coś tu jeszcze jest. To właśnie to, co mówiłem w wprowadzeniu, że nie ma jasnych wskazówek. No tu sobie stołek na przykład zrobiłem, tak? No i biorę klucz. No to tam w jakiś sposób można się domyśleć, ale to tak nie przychodzi samo z siebie. Wow, wyjście z drugiej strony. To była łamigłówka. No wiecie. Nie, ale dobre na początek. Nie powiem, że źle. Gdzie go zabrali? Co to za duchy są w tle? Widzicie to? O! No i tyle z tego. To powinien w ogóle cenzurować. Ponownie. Co to w ogóle tam śpi dziwnego? Dobra, może tym razem się uda? Nie. Wiecie, co ja próbuję zrobić? Ja próbuję to ominąć. Żeby tam lekko na bok, ale chyba się nie da. Spróbuję to zrzucić. Ten kawałek drewna, tą kłodę. I może to pomoże. Skoczyć tam? Czy... Nie, nie będę tam wskakiwał. Zrzucę to. Zobaczymy, co się wydarzy. Znowu te duchy. Nigdy nie wiadomo, czy one chcą coś nam zrobić, czy nie. Dobra. O, brawo. No tak. Ja będę chyba tutaj z boku zliczał wam ilość moich śmierci. Dobra, zobaczymy, co jest tam w tych śmieciach. Kompletnie nic. Tak mnie podpuszczają, tak? Dobra. Szukamy dalej. Co to za jajogłowy stwór? Aha.
No już mi coś zażarło twarz. Okej, on śpi, on reaguje na te grzyby, liście, kwiaty, cokolwiek to jest. Okej. Aha, to chyba tak nie działa, sam zniszczył część. Tu chyba się nie da. I znowuż. To była jakaś wskazówka. Skorzystamy z niej. Wiecie co? Ja jestem kaleką jakimś chyba. Albo co robię to celowo. Wiecie co? Ja robię to celowo. Nie, ja to robię celowo. To jest ewidentnie robię to celowo. Swoim ciałem tutaj nakarmię wszystkie stwory. W ogóle ten las nie wyginie. Tak będę ich karmił długo. I ponownie. Nie wiem, to chyba tak nie działa. Nie. Smacznego! Dobra, próbujemy dalej. Tutaj nic się nie da z tym zrobić, widzę. Chodzę, jest tylko wskazówka. Czy co? No nie, to też nie. No co ja mam z tymi liśćmi? <laughs> Co ja mam z tymi liśćmi zrobić? Tak, przytrzymaj ścianę. Dobra, podejdę może do tego, coś będzie można. A, da się to zbierać. I tak, potwierdzam, to nie roślina, to jest jakiś grzyb. I świeci na ładny fioletowy kolor. Spróbuję więcej, może to o ilość. Ja mam bardzo zły zwyczaj w grach, że za dużo rzeczy zbieram albo kolekcjonuję. Zresztą zobaczycie w innych jakichś gierkach, które będę próbował. Bardzo złe. To jest bardzo zły nawyk. Nie róbcie tego w domu, nie róbcie. Ale chrapie. Wygląda, jakby ciągle się trzymał za brzucha. Już tyle razy mnie zjadł. Aha, dobra, to o to chodzi. No i właśnie to jest ten brak wskazówek. Dobra, wskakuję, on mnie goni. Jest. I co teraz? Aha. Cisza. Nie goni mnie. No to mamy szczęście. Ale tam fajny kruk jest. Rewelacja.
Dobra. Czy on jeszcze tam jest? Będę oczywiście sprawdzał, czy on tam jest. Sam sobie stwarzam problemy. O! O tym właśnie mówię sobie, sam stwarzam problemy. Dobrze, że nie poszedłem tamtą ścieżką. Lecimy dalej z odliczaniem śmierci. Tam już ktoś nie żyje. Ciekawe kto to. Pewnie jakiś inny podróżnik. A może jakiś rozbitek z naszej wyspy. Dobra. No to jest wysoko skomplikowane. Bardzo. No ale dobra, próbujemy. Deskę sobie wziąłem. Nie wiem po co, ale mam ją. Co my tu mamy? Co tu będzie? Tak idę powoli, bo sprawdzam wszystko. Aha. Coś się tu źle wkurzył. No nie, no nie, zginę. Nie! Pomocy, nie!